To jest strata, która dotyczy obojga rodziców, często całej rodziny, jak są inne dzieci w tej rodzinie. Jest to mm, takie systemowe, czyli dotyczy całej, całej rodziny. Natomiast zwykło się właśnie myśleć o tym w ten sposób, że ta strata dotyczy głównie kobiety. I mężczyźni mają rzeczywiście taką tendencję do tego, żeby stawać na wysokości zadania, żeby odsuwać własne emocje, własną stratę, żeby pomóc kobiecie w tym procesie przeżywania tej straty. Natomiast ważne jest, żeby uznać to, że każdy ma prawo do, do przeżywania takiego indywidualnego tej straty. Że to, że kobieta przeżywa to na swój sposób, a mężczyzna na swój sposób, to jest okej, że mają do tego prawo, bo są odrębnymi osobami. Że oczywiście potrzebują, czy mogą się wspierać i to, i to by było bardzo dobre, żeby się wspierać w takiej sytuacji wzajemnie. Natomiast też to może być trudne, ponieważ ta inność przeżywania tego procesu żałoby może też prowadzić do trudności w tej relacji.